Dobra, muszę być poważny, widzowie, bo jak on trzyma podsłuch w moim tosterze, to mam przesrany. Nie będę mógł już kanapek robić.
Witam, zakaz wjazdu na lotnisko.
To ja.
A, to wjeżdżajcie.
To ja, ten niepokorny. Ten, ten. Dobra, już przestaję, przepraszam, przestaję.
Zatrzymaj się tam z, obok helipadu.
Ja też was kocham, widzowie, też was kocham. Jestem odklejony.
Wsiadać.
Takim czymś mam lecieć?
Wsiadaj.
Ja pierdziu. Problem jest taki, że nie mogę wsiąść, widzowie. Ej, dobra, ja muszę ten, ja jestem odklejony, widzowie. Houston, mamy problem, bo nie mam miejsca. Panie, panie o, panie o, bo nie ma miejsca. To może ja zostanę.
Jest miejsce. Jest miejsce, przestań udawać.
Nie no, naprawdę.
Podejdź z drugiej strony.
Dobrze, tak jest, tak jest. O, rzeczywiście.
Powiem ci szczerze, zaczynasz mnie denerwować.
No popatrz się.
Zacznij się zachowywać w końcu poważnie, bo własnoręcznie cię tam odstrzelę.
Dobra, już ogar, widzowie.
Koniec dyskusji. To było ostatnie słowo na twój temat.
Tak jest. Tak jest, tak jest.
To było moje ostatnie ostrzeżenie. Jestem panu ogarem przyznał.
Dokąd lecimy?